Jak zamontować szkło full glue, czyli szkło klejone po całości, na przykładzie Xiaomi Mi dziewięć S E i szkła MOCOLO, właśnie otóż to klejonego za pomocą kleju, który mamy pod spodem szkła. Krok pierwszy, przygotuj dosyć czyste miejsce, na którym będziesz montował cały zestaw. Rozłóż go sobie, umieść na poziomym stole i przejdź dalej. Krok drugi, czyszczenie. Oczywiście telefon musi być czysty, nie ma może być na nim śladów żadnych odcisków palców, kurzu. W tym celu użyj ściereczek dołączonych do zestawu, wytrzyj porządnie wyświetlacz ekranu na mokro. Następnie odczekaj chwilę, przetrzyj go na sucho, aby nie było już na nim śladów płynu. Następnie użyj dołączonych specjalnych pasków, taśmy, służących w celu zebrania ewentualnych jakichś paproszków kurzu, które zostały jeszcze na ekranie Twojego smartfona. Krok trzeci. Montaż szkła. Zdejmij folię zabezpieczającą z dołu szkła. Dokładnie ustaw je względem Twojego wyświetlacza. W zależności od modelu albo wzoruj się na frontowej kamerce lub też włącz sobie telefon, sprawdź dokładnie, jak wygląda obszar ekranu, jaki obszar ekranu zakrywa szkło. Ustaw je idealnie, aby było wyśrodkowane w każdej pozycji. Następnie dociśnij szkło. Oczywiście szkło klejone full glue najlepiej dociskać po całości, później w ewentualnych miejscach, gdzie zostanie jakiś element powietrza, po prostu wyciśnij je za pomocą palców, delikatnie masując, odprowadzając dany fragment powietrza, czy też bąbelek powietrza na boki Twojego szkła. Czasami może się przydać trochę ciepła, można użyć suszarki w celu lepszego złapania kleju w przypadku tego typu szkieł, ale w większości przypadków nie ma takiej potrzeby. Po, po całej procedurze wyczyść front telefonu i ciesz się nowym szkłem, które właśnie na niego zamontowałeś. Szkła typu full glue są dosyć dobrymi produktami, dają dobrą przejrzystość, dobry dotyk, dobrą ochronę ekranu. Chcesz wiedzieć więcej? Zasubskrybuj nasz kanał, czekaj na kolejne filmy. Oczywiście linki, gdzie zakupić danego typu szkła, masz na dole w opisie filmu. Do usłyszenia przy naszych kolejnych produkcjach.